Siemaneczko moi drodzy widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat Luchsa. Jest to lekki czołg czwartego poziomu, przez wielu graczy nazywany zabawką. No, trudno się tutaj nie zgodzić z opinią niektórych graczy. Jest to czołg zabawka, ma bardzo potężne działo, 10 pocisków w magazynku, po 30 damage, to jest bardzo potężny magazynek, łącznie 300 damage'a średnio, a może być dosyć, dosyć dużo. No, więc to słowem wstępu. Teraz przejdźmy sobie ogólnie do jego parametrów. O działku już mówiłem. Ma bardzo dużą szybkostrzelność, jeśli jak na magazynka. No 300 damage'a na tym tierze, na magazynek, jeszcze do tego bardzo krótkie przeładowanie. Na tych tierach to jest po prostu wyjeżdżasz i zabijasz i tyle. Magazynek zdejmuje większość czwartych tierów na jeden magazynek. No. Wyjeżdżasz i zabijasz 15 magazynków, 15 fragów. Oczywiście na trójkach, na czwórkach nie zawsze. Średnie uszkodzenie na minutę niby nie wyglądają jakoś super zarąbiście, ale to, pamiętajmy, to jest magazynek, one zawsze mają troszeczkę mniejszy. Dobra, no rozrzut, no to jest magazynek, więc tutaj no nie ma co się ten... Czas celowania jest bardzo krótki, do tego jeszcze to działko ma w miarę fajną stabilizację, więc nawet większość strzałów w ruchu jest w stanie wejść. No i jako, że to jest magazynek niskiego tieru, to jest bardziej bym powiedział nawet karabinek, to no to jego działko nie ma dużego zasięgu strzału i no nie wiem ile dokładnie wynosi, ale jakieś 300 metrów max może. Dobra, żywotność. Żywotności ma całkiem dużo, bo aż 340, no pancerz nie ma co za dużo mówić, ale dużo czołgów was z heków nie przebije, nawet KW2 czasem może się, chociaż tak mało HP, że raczej nie ma szans. Ale mi się raz zdarzyło, że Hetzer mnie na przykład nie trafił za fulla raz. No wiele razy. I do tego jeszcze mobilność, bardzo niska masa, więc taranować tym nie taranujcie. Moc silnika jest no, o 20 więcej od HP. No i moc na tonę to chyba najbardziej nas interesuje, jest bardzo duża, 30 koni mechanicznych na tonę, więc bardzo dużo. Mimo słabego silnika w sumie, no 360 to nie jest dużo, ale no patrząc na moc na tonę oraz na <laughs> jego masę, no to faktycznie to nie jest jakiś słaby ten silnik. Zaś prędkość do przodu to jest niby 60 na godzinę, tyle raczej nie pojedziecie. 22 km na wstecznym, no tyle niestety nie osiągniecie, to jest no przekłamane i to dosyć mocno. Prędkość obrotu no nie jest może jakoś wybitna, ale jak na czołg lekki, tak optymalnie. Wykrywanie, no na to nie możecie też tak patrzeć, 432, on Jest ślepy. Jest ślepy i to bardzo zasługą tego mojego zasięgu widzenia jest załoga, której pewnie większość z was takiej nie ma na lusie, tylko ma wpakowaną na raczej jakieś wyższe tiery, ale ja z 2018 sobie wsadziłem tutaj załogę. Śnieżynki, śnieżynki. Okej, to przejdźmy sobie teraz do bitewek. Zapraszam na drugą część tego materiału. Ale jeszcze przed bitewkami przejdźmy sobie do drzewka. Zapomniałem wam o tym powiedzieć. No, proces wybijania Luchsa jest bardzo hardkorowy, że tak to ujmę. Te dwa działka, na nich się da zajechać. To działko, no to szczególnie. Średnią uszkodzeń 11 uszkodzeń na czwartym tierze i do tego przebicie na poziomie 23. No bieda totalna, a dwójka też pamiętam nie była za przyjemna. Tak, dwójka to jest to samo praktycznie. Dużo graczy też korzysta z tego działka, ale nie polecam. Nie polecam. Magazynek lepszy, ma znacznie większą penetrację na podstawowym pocisku, a raczej na goldzie na niskich tierach się nie gra, więc dobry wybór. No to teraz możemy w końcu przejść do bitewek, na których najpewniej wam najbardziej. No cóż, dobrze, jestem już gotowy, to możemy lecieć z bitewką. Zobaczymy, jakie losowanie jest. Może na topce będziemy? No jak będzie długo losowało. O, już poszło. Żebym wam przyciął ten kawałek. Okej, rzuciło na szósteczki. Nie jest to złe losowanie, ale ta ich arta mnie tak trochę niepokoi, ponieważ ja jestem graczem, który lubi stać raczej luksem sobie w krzaczkach i tak spotować i czekać, aż jakaś ofiara nie wyjedzie. Ale ta arta w Bishop, jeszcze dosyć dobry grajek, może stworzyć nam poważny problem, no. Ta arta ma mnie na shota, a jeszcze patrząc na to, jaka jest celna i jakie ma bicie, no to może się zdarzyć. Dobra, ja myślę sobie, że pójdziemy sobie do miasta. O, no właśnie, co do zasięgu strzału, to czerwona kreska to jest właśnie jego zasięg bicia. No niestety nie jest to cała mapa, tak jak w większości pojazdów, tylko no, jako że to jest bardziej karabinek, no to jest dosyć krótkie. Aha, czemu jak wciskam Ctrl, to mi się większa ta mapka, bo mam XVM jak co. Zobaczymy, wychylimy, może coś spotniemy. Jak się nie uda, to pojedziemy sobie na dół oczywiście sprawdzić. Liczę, że jakiś magazynek uda się... O nie! Kurczę, myślałem, że mnie wypchnie. No poczekam chwilę, poczekam. No widzicie, ten magazynek robi robotę na niskich tierach. Niby niecelna, a trafiłem po pocisków 240 damage'a. Oj, nasz Leopard będzie miał problem. Nie wiem dlaczego, ale uważam, że jak tu wyjadę, to będzie morderstwo. No, przykro mi bardzo, nie mogłem pomóc koledze w Leopardzie, ale postaram się tutaj tą T50 trochę uszczuplić z HP. Oj, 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 ale słabo. Słabo przycelowałem. Bardzo słabo. Dobra, schowamy się, bo muszę sobie sprawdzić. Oj, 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 oj.
Muszę sobie ściszyć troszeczkę wota. Dobra, na te 4. No i lecimy. Ten Stewart tutaj tak wyjechał dosyć ostro. Oj, ale nie chce mi się wierzyć, że uciekł. Nie no. Właśnie, stoi tu na dole, skoczył. No to będzie ciężko go wyjąć. Tym bardziej, że on ma w miarę dobre to swoje działko. No właśnie, co na tej Tak. Ale się udupiłem. Czemu nikt do niego nie strzela? Arta mnie zabije. Dobra, pięknie wyjechał. Teraz idę tutaj nie dostać od Arty. A jak wiemy, Arta może wszystko. Dobra, z chęcią bym tutaj zniszczył gnojka. Ajajaj. Zniszczyli mi go. Oj, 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 jedź, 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 jedź. Hydrostat. Czemu jeszcze arty nie zdjęli? Wiecie co, w sumie po artę sobie skoczymy? Chyba że mnie zdejmie gnojek. Oj, oj, oj. Akurat mi go zdjęli. No bitwa póki co najlepiej nie wygląda. Nie ma co się oszukiwać. No kurde, wszystkich mi zabiorą. 7-4, ale i tak przegrywam. Okej, M, czyli to jest akurat dobry cel. Oj, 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 zabił mnie. Ale mogłem tam skoczyć. Kurde, za darmo mnie zniszczył. No dobra, zagramy sobie jeszcze jedną bitewkę, poczekamy do końca tej, więc widzimy się za chwilę. No, to mamy już po bitewce.
No, tak średnio ta bitewka wyszła. <laughs> Mieliśmy niby ogromną przewagę, jak tam jeszcze widzieliście wcześniej, ale no na końcu no to się troszeczkę tutaj sprawa pokićkała, bo tutaj dwóch kolegów no porobiło naszego KW2, jak ostatnio został z teamu, no i nie trafił 3 razy w słup. A więc przejdźmy do kolejnej bitewki. Załoga to samo wszystko. Lecimy. Może będzie lepsze losowanie, może gorsze. O nie, już widzę po mapce, że nie będzie za ciekawe, ale losowanie. Losowanie da się przełknąć. Mamy trójeczki, więc naprawdę dobre losowanie. Sprawdzimy. Pojedziemy sobie na środeczek, zrobimy sobie otwarcie krótkie, szybkie. Zaś jak zrobię otwarcie, to będę jechał tutaj i do góry, na górkę wjadę. I na góreczce zobaczymy, co się dzieje i raczej na górce zostaniemy do końca bitwy praktycznie. To nie znaczy, że będę stał w miejscu przez cały czas, bo podejrzewam, że chcecie patrzeć na coś więcej. Ale zróbmy najpierw to, co mówiłem na początku, czyli otwarcie, a zaś się zobaczy, co da się zrobić. Następny odcinek, tak jeszcze zmieniając temat, to on będzie prawdopodobnie za tydzień w sobotę i będzie on dotyczył T3485M, niedawnej nagrody z Tank Rewardsów. Będzie na pewno film dłuższy o T34, nie tak jak tutaj o tym Luchsie. Nie wiem, jakieś 15, może 20 minut max będzie ten film trwał. No proszę, proszę, wyspotowani. Ojej, a kolega w M2 Medium co tu chce zrobić? O, jedzie panowie nasz pierwszy damage. Dobra, był sobie. Był kolega sobie. Oj, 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 teraz żeby mi no arta nie trafiła. Ostatnio to mam takiego farta do tej arty, że... Wiecie co? Jeszcze chwilę tu chyba pobędziemy na tym środeczku. Tak widzę, że przeciwnikowi na środek nie ciągnie ich czołgów. O, AT-95 tam idealnie. On tu strzela. O, Valentine. Tylko że żebym ja mógł na niego wjechać, to musiałbym wiedzieć, co jest... Nie widział mnie tym pancerem 1C. Ty, no to dobrze.
Dobrze, że zwiększyłem HP niektórym czołgom, bo jak tak to będzie się toczyło, to tak średnio. Ja spotnąłem Su-76 i czajcie? Tu stali nasi, nie? A ja go widziałem. Bez jaj. O co chodzi? Dobra, nie ma Hetzera, nie ma. Możemy spróbować przez lasek podjechać. O, zdjęli na ślepo. Ja mówiłem coś o pancerzu? Cofam to. Odbiliśmy pocisk od kaczki. No ale tutaj kaczuncia nie miała zbyt dużych szans, patrząc na to, że mamy Valentina, który ma bardzo dużo penetracji. No ale też ja grając Luchsem, no Luchs nie można powiedzieć, że nie ma tej penetracji, bo Luchs ma bardzo potężną penetrację, mimo tego, że jest karabinkiem. Ale naprawdę polecam czołg, bardzo fajny, szczególnie na turnieje. Mnie ten typ spotnie. Uuu, nie weszło nic już. Ale dobra, dzięki temu, że wsadziłem te kilka bułeczek, wiem, że mam go na jeden dobry magazynek, on mnie na dwa strzały. Uuu, one shot. Odarty. Oj, współczuję koledze, naprawdę. Myślałem, że się zbagował, on był w tym, we wraku utknął. O nie, dobra kolego, ciebie oszczędzę. Najpierw zdejmę kolegę Warcie. Oj. Arta raczej by nie zdążyła przeładować. Chyba już nie ma sensu nawet przeładowywać, chociaż przeładujmy sobie, bo nie wiadomo, co jest z kolegą T29. Podejrzewam, że tam stoi w tych krzakach przed nami, ale wiecie, jak on mi ładnie załaduje z HK, ja wolę mieć pewność, że jeden pocisk w zapasie, nie? Zawsze jak nie trafię, jest ten, nadzieja, że go zdejmę. Ja przejadę jak troszkę bot. Gdzie ma Valentine? Fula, kurde. Dwóch nie porobię.
Z dwoma może być ciężko, żeby zdjąć. No, widzicie, mówiłem o odbiciu się, nie? Skleić się i schować przed Valentinem. No i przeładowanie, już kończę przeładowanie magazynka, nie? Dużo czołgów na tym poziomie ładuje dosyć krótko. Ale no to jest w końcu magazynek, więc on ładuje troszeczkę dłużej, ale i tak mimo to ładuje bardzo krótko, jak na 300 damage'a na magazynek. No i cyk. Weźmy sobie bonus. No i za tą bitwę dostaliśmy 7000 tych expa. I patrzcie na zarobki, nie? No to jest po prostu kosmos. A, nagroda za zakończenie wydarzenia, dlatego tyle. No i miejmy 70 tysięcy, no to jest 30 tysięcy plus kontem premium 10. To mamy 40 tysięcy. No dużo, dużo. A bez konta premium byłoby troszkę mniej. 18 tysięcy, ale tak czy siak na zarabianie no to nawet nie jest tak źle. Ale oczywiście PMki 8 poziomu nadają się zdecydowanie lepiej, zdecydowanie więcej się na nich nazarabia, chociażby na takim Schwarzpanzerze. No. Więc to by było na tyle, moi drodzy widzowie. Widzimy się za tydzień w następnym odcinku. W tym tygodniu jeszcze prawdopodobnie wleci jeden, ale tym razem od tajemniczego gościa z tego kanału. Jeszcze raz, cześć, widzimy się w następnym odcinku.